Dział sterowania na targach AUTOMATICON prezentuje produkty firmy Contaclip. Contaclip jest to niemiecki producent złączy i osprzętu łączeniowego rozdzielnic, obecny na rynku już od ponad 40 lat. Najnowszy produkt to przepusty kablowe nazywające się KDS Click. System KDS Click jest bardzo prosty i przyjazny dla klienta. Składa się z ramki, która jest monolitem, oznacza to, że nie jest wewnętrznie skręcana. Składa się także z przegród, które są montowane w ramce bez użycia zewnętrznych narzędzi, a także z uszczelek, które już je dobieramy bezpośrednio do kabli, które mamy przeprowadzić przez dany przepust. Ramki są w różnych rozmiarach i w jednej ramce możemy dławić aż do 40 przewodów i największą zaletą jest przeprowadzenie kabli, które już mają zamontowaną wtyczkę. Dział sterowania, oprócz przedstawionych wcześniej przepustów kablowych, posiada w swojej ofercie także produkty do wyposażenia szaf sterowniczych, takie jak przekaźniki, przetworniki sygnałów, a także zasilacze impulsowe. Oprócz tego posiadamy w swojej ofercie klawiatury i trackballe przemysłowe, a także produkty dedykowane dla przemysłu kolejowego.
Dział Motors z firmy OEM Automatic na targach AUTOMATICON zaprezentował najnowszą serię silników Cruise. Jest to seria SQ75, silniki bezszczotkowe z zintegrowanym sterowaniem prędkości, pozycji i momentu. Silniki serii SQ75 charakteryzują się najszerszym zakresem napięć na rynku.
Od 9 do 75 V. Posiadają wyjścia STO, dwa wyjścia bezpieczeństwa. Mają IP67 i 67 i IP69. Wyposażone są w trzy tutaj, jak widzimy, złącza. Złącze zasilania trzypinowe, złącze CAN Open i złącze komunikacyjne 16-pinowe. Silnik można wyposażyć w zintegrowany hamulec, wtedy on znajduje się pomiędzy silnikiem a tutaj tą aluminiową obudową. Jest on zintegrowany, więc silnik nie traci IP i obudowa jest kompaktowa, tylko silnik nieznacznie się wydłuża.
Dział pneumatyki AUTOMATICON 2019. W naszej ofercie mamy takich dostawców jak Elektrotek, Kowal, Anderson, Negele, Texis i od nowego roku mamy nowego dostawcę, firmę Brooks Instrument, producenta mierników i regulatorów przepływu gazów i cieczy oraz mierników i regulatorów oraz czujników ciśnienia. Wśród produktów, które chcielibyśmy w tym roku Państwu zaprezentować na targach AUTOMATICON, przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na mierniki przepływu gazów i cieczy, akrylowe, plastikowe, budżetowe, dostępne z zaworem regulacyjnym lub bez tego zaworu. Charakteryzują się głównie tym, że przystosowane są do pomiaru i przepływu głównie powietrza i wody. Drugą grupą produktów są rotametry ze szklaną rurką, przystosowane niemal do wszystkich rodzajów mediów, gazów i cieczy, dostępne również z zaworami regulacyjnymi lub bez. I w zależności od aplikacji, którą klient ma zamiar opomiarować, dobieramy odpowiedni rodzaj pływaka i rurki i dzięki temu możemy zmierzyć odpowiednią wartość przepływu. Kolejnym grupą produktów są regulatory i mierniki przepływu elektroniczne, oparte Thermal Mass Flow kontrolery. Tutaj przykładowo mamy regulator z serii SLA, przystosowane niemal do wszystkich rodzajów gazów, przede wszystkim do gazów, również do gazów agresywnych, kwestia doboru uszczelnień.
I ostatnią grupą są mierniki do przepływu gazów i cieczy przemysłowe, metalowe w wykonaniu EX-owym, bardzo odporne na warunki zarówno zewnętrzne, jak i samego medium, dla mediów agresywnych. Bardzo szeroki zakres przepływów wszystkich mediów, jak również stosowane do bardzo wysokich temperatur i bardzo wysokich ciśnień.
Dział maszyn na targach AUTOMATICON 2019 prezentuje złącza wielopinowe firmy TE Intercontec. Peszle wykonane z tworzywa, jak również z metalu wraz z akcesoriami firmy Flexa, wyłącznik krańcowy wielopozycyjny firmy Comepi, skaner 3D firmy Hokuyo oraz lampy maszynowe i przemysłowe LED firmy Sangel System Technik. Teraz oddam głos przedstawicielowi producenta.
The company Sangel Systemtechnik from Germany is specialized in the manufacture of LED luminaires for the machine building industry. We are present in over 30 countries worldwide, and we have an offer a large range of product lines for nearly all applications. We offer a high variety of possible configurations. For example, we have different IP ratings in offer. IP67 for very hard environments like oil, cooling liquids, hot and cold temperatures. Also IP54 or IP40 is available. We have surface-mounted luminaires or also recessed versions, and we also have different cover materials like safety glass or PMMA plastic cover. Recently, we've developed a very unique product line, which is called RGBW All-in-One Solution. Why all-in-one solution? Because it offers you the possibility to just illuminate the machine, but also to indicate statuses.
Złącza TE Intercontec w naszej ofercie możemy podzielić na trzy typy. Złącza sygnałowe, złącza mocy oraz złącza hybrydowe. Unikalnym rozwiązaniem producenta jest możliwość rozłączenia i połączenia złącza dosłownie w kilka sekund.
Peszle niemieckiego producenta firmy Flexa spełniają najwyższe standardy jakości oraz posiadają liczne certyfikaty, między innymi dla rynku kolejowego oraz morskiego. Nowością w naszej ofercie jest wyłącznik krańcowy wielopozycyjny do zastosowań kontroli przesuwu firmy Comepi. Charakteryzuje się on prostotą i funkcjonalnością, szerokim zakresem temperatur pracy, wysokim stopniem ochrony IP67 oraz maksymalną prędkością przesuwu 3 metry na sekundę. Kolejną nowością w naszej ofercie jest skaner laserowy 3D japońskiego producenta Hokuyo. Wykorzystuje on wiązkę laserową do skanowania przestrzeni w trzech wymiarach. Użytkownik otrzymuje cyfrowo dane z odległościami oraz odpowiadającymi im danymi kątowymi. Odległość do obiektu mierzona jest metodą czasu przelotu światła Time of Flight.
Na targach Automaticon dział bezpieczeństwa z nowości chciałby Państwu przedstawić głównie wyłączniki RFID firmy IDEM. Angielski producent w ostatnim czasie postawił bardzo duży nacisk na rozwój tych produktów, wkładając je do różnych typów urządzeń, jak wyłączniki zawiasowe, wyłączniki bezkontaktowe, jak również wyłączniki reglujące. Wyłączniki bezkontaktowe występują w dwóch rodzajach. Są to wyłączniki w formie prostopadłościennej, jak również w formie cylindrycznej. Kolejnym ciekawym rozwiązaniem jest wyłącznik zawiasowy, montowany w zawiasie, powoduje również zadziałanie funkcji bezpieczeństwa. Kolejnym ciekawym elementem jest też wyłącznik reglujący, również z funkcją RFID, gdzie to RFID jest obok klucza, czyli nawet ułamanie klucza nie powoduje utraty funkcji bezpieczeństwa.
Kolejny element z działu bezpieczeństwa to skaner laserowy służący do wykrywania obecności. Jest to najmniejszy dostępny skaner bezpieczeństwa na rynku, który charakteryzuje się zasięgiem do 5 metrów, mutingiem, możliwością podłączenia enkodera do przełączania stref, jak również wyjściem eternowym do transmisji danych. Jest możliwość również programowania za pomocą karty SD.